Siema, z tej strony IgorJR i dzisiaj chciałbym wam przedstawić, jak potężni są anodyci z Ben 10. Jak wiemy, każdy fan Bena oglądał tą kreskówkę chociaż raz, na pewno spotkał się z postacią anodyty, ale czy zastanawialiście się, jak te istoty są potężne? Dzisiaj postaram wam się to przedstawić, udowodnić. I jeszcze przed chwilą chciałbym was zaprosić na mój serwer Discord, gdzie są wszystkie odcinki Bena, link w opisie. Zostawcie jakąś łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, jakiś pozytywny komentarz. Teraz się też wyświetlą ostatni subskrybenci. Bardzo wszystkim dziękuję za wsparcie, a ja już zapraszam do odcinka. Anodyci to obcy gatunek zamieszkujący planetę Anodyna. Anodyna jest dużą pomarańczowo-czerwoną planetą. Charakterystyczne dla niej są dwa pierścienie przeplatające się wzajemnie, składające się głównie z lodu i w mniejszej ilości z odłamków skalnych. Jednak za dużo mieszkańców jej nie znamy, ponieważ znani są tylko Verdona i Sani. Czy Gwen jest anodytką? Tutaj, aby to wyjaśnić, musimy się cofnąć aż do klasycznej serii, kiedy Gwen używa magii, ucząc się z książki, którą zabrała od czarodziejki. Wtedy myśli, że tylko dzięki księdze i wypowiadanym regułkom to wszystko umie, a dopiero w późniejszych seriach, gdy się bardziej zagłębimy, to dowiadujemy się, że Gwen jest po prostu anodytką. Kiedy poznała ona swoją babcię Verdonę, powiedziała jej o tym i pokazała jej, co może potrafić. Verdona zadebiutowała w odcinku pod tytułem Wizyta Ben 10 Obca Potęga. Ben, Gwen i Kevin spotkali się nad zatoką, aby pocieszyć smutną Gwen po śmierci dziadka. Zauważyli dziwnie zachowującą się kobietę pod drzewem, która zniknęła przed ich oczami. Kevin znalazł wyryte słowa Max plus Verdona na drzewie. Czekali na tą kobietę do następnego wieczora, kiedy Gwen wyszła na stację benzynową, tam zjawiła się ta tajemnicza kobieta, która zaatakowała chłopaków, ale Gwen uratowała ich. Kobieta Verdona wyjawiła, że jest babcią Gwen i Bena. Gwen pokazuje swoje magiczne moce przed ojcem, Frankiem, który ujawnił, że jej babcia jest kosmitką. Verdona zaproponowała Gwen trening na Anodyni, czyli jej ojczystej planecie. Po krótkiej naradzie Gwen zdecydowała się szkolić sama, ponieważ taki okres szkolenia po prostu trwałby 60 lat, a Gwen nie chciała odchodzić od rodziny i znajomych. W końcu rodzina razem z Kevinem pod drzewem dziadka zostawili tam kwiat jako hołd dla niego. Osobiście polecam obejrzeć ten odcinek, ponieważ wnosi on dużo, naprawdę dużo wiedzy na temat anodytów, ale także dowiadujemy się czegoś nowego o rodzinie Tennysonów, ponieważ poznajemy nowego członka, czyli babcię, Gwen i Bena, której nastolatkowie wcześniej nie znali. No i osobiście myślę, że naprawdę dużo się dzieje w tym odcinku. Więc co tak naprawdę anodyci potrafią? Mogą oni manipulować i kontrolować manę, która jest siłą życiową kosmitów, ludzi i roślin. Między innymi manipulacja maną, wrodzone zdolności magiczne, ograniczone wypaczenie rzeczywistości, teleportacja, manipulowanie konstruktem many, telekineza many, konstrukty many, absorpcja many, pociski many, telepatia, generacja światła, lot, niewidzialność, tworzenie obiektów, rozproszenie obiektu, naprawa obiektu, nieprzeciętne włosy, tworzenie ciała, zwiększona prędkość poprzez lot, zwiększona trwałość, zwiększona siła, macki many, magiczne wzmocnienie, bicze many, różdżkarstwo, zmiana rozmiaru, wizja ciepła many, utrwalenie many, tarcze z many, zwiększona zwinność, ulepszone skoki, projekcja astralna, uzdrawianie, jasnowidzenie. Mana może rozerwać barierę wymiarową. Warto też dodać, że Dagon Wierzył, że Gwen była najpotężniejszą istotą we wszechświecie Ben 10. Rozpatrując jej umiejętności, jest najsilniejszą ze wszystkich kosmitów pokazanych w serii Ben 10 z wyjątkiem Obcego X. Jak można zauważyć, jeśli anodytka jest w pełni wyszkolona, to naprawdę jest groźna. Gwen była mniej potężna, ponieważ by musiała nauczyć się aż 60 lat, by móc potrafić wszystko, tak jak w odcinku Wizyta Verdona jest potężna i nastolatkowie nie mogą sobie z nią dać rady. Tylko rozmowa i zdanie Gwen uspokoiło babcię, która po prostu chciała ją zabrać i ją nauczyć wszystkiego. Mam nadzieję, że wam przedstawiłem i pokazałem, jak potężna postać jest anodytki. Napiszcie też w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jakie jest wasze zdanie na temat anodytów. Ja jeszcze przypomnę o subskrypcji, łapce w górze, pozytywnym komentarzu, no i na Discordzie, gdzie są wszystkie odcinki Bena. A ja już się z wami żegnam, więc na razie.
Zaczynaj jeszcze.